Jubileusz 80-lecia dyrektora Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie Zbigniewa Chrzanowskiego uroczyście świętowano 7 czerwca w Teatrze Zańkowieckiej, dawnym Skarbkowskim.
Wiersz Stanisława Wyspiańskiego I ciągle widzę ich twarze rzeczywiście posłużył mi jako motto do całego wieczoru. Ja myślę, że ten wiersz uratował mnie. On mi pozwolił zlepić taką mozaikę z różnych bardzo tekstów literackich w jedną całość, a materiałem jednoczącym to wszystko było aktorstwo moich kolegów. Byli aktorzy i były te twarze, o których ja mówię, że ciągle ich widzę.
W 1966 roku, po śmierci profesora Piotra Hausvatera, Zbigniew Chrzanowski zostaje kierownikiem artystycznym Polskiego Teatru Ludowego. Tę funkcję piastuje do dziś. W 1981 roku teatr zostaje zamknięty przez ówczesne władze komunistyczne, posądzony o działalność wywrotową. Reżyser zostaje zmuszony do opuszczenia Lwowa. Osiada wówczas w Polsce, ale nigdy nie zatraca kontaktu ze swoim teatrem we Lwowie. Dzięki talentowi mistrza w Polskim Teatrze we Lwowie wystawiono takie utwory sceniczne jak Panna Maliczewska Zapolskiej, Sen nocy letniej Szekspira, Antygona Anouilha, Stara kobieta wysiaduje i Kartoteka Różewicza, Wesele Wyspiańskiego, Dwaj panowie Behemara, Na pełnym morzu Mrożka. Zbigniew Chrzanowski współpracował z teatrami w Szczecinie, Wrocławiu i Wałbrzychu oraz najstarszym polskim teatrem amatorskim Fredreum w Przemyślu. Jako reżyser zapraszany jest do współpracy przez inne teatry na Ukrainie. Wystawił m.in. Damę i Husary Fredry w Teatrze Zańkowieckiej, monospektakle w Narodowym Teatrze w Kijowie, w Operze Lwowskiej Mojżesza Skoryka z okazji przyjazdu Ojca Świętego Jana Pawła II do Lwowa w 2001 roku, a także Orfeusza i Eurydykę Glucka i Czarodziejski flet Mozarta.
Що на протязі багатьох років мені доля подарувала радість спілкування з паном Збігнєвом.
Jestem szczęśliwy, że spotkałem w swoim życiu pana Zbigniewa i że w ciągu wielu lat miałem możliwość kontaktu z nim. Na scenie Opery Lwowskiej wspólnie pracowaliśmy nad Orfeuszem i Eurydyką oraz Czarodziejskim fletem.
Подарувала, причому, що на сцені опери, де ми зробили Мойсея, де ми зробили Орфея і Евридику і чарівника.
Zawsze przyjemnie było pracować z nadzwyczaj misterną i inteligentną osobą, która szanuje i rozumie aktorów oraz współpracowników teatru.
Wśród wielu dyplomów i nagród, jakie posiada, Zbigniew Chrzanowski w 2014 roku otrzymał z rąk prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego Krzyż Komandorski Orderu Odrodzenia Polski. Na wieczór jubileuszowy przybyli liczni goście. Życzenia składali wicemarszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej Marek Kuchciński, konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie Jarosław Drozd z małżonką, dyrektor Centrum Kulturalnego Przemyślu Janusz Czarski, przedstawiciele organizacji polskich we Lwowie, twórcy, z którymi współpracował jubilat oraz liczni przyjaciele.
Przez 11 lat grałem w tym teatrze kiedyś, kiedy mieszkałem we Lwowie, potem wróciłem na wschód do Kijowa, ale do dziś dnia jestem na liście aktorów, chociaż bardzo rzadko sobie dojeżdżam. No i z wielką chęcią przyjechałem, żeby wziąć udział w tych obchodach jubileuszu.
Teatr dla nas, ten teatr i osoba Zbyszka to jest coś absolutnie wyjątkowego, ponieważ jeśli o mnie idzie, Zbyszek Chrzanowski jest tym człowiekiem, który zdecydował o całej mojej przyszłości. Nie powiem teatralnej, ale o całym moim życiu, bo to właściwie dzięki niemu znalazłem się w teatrze. Za co mu bardzo dziękuję, ponieważ wydaje mi się, że postąpiłem słusznie, a on, namawiając mnie do tego, okazał się dalekowzrocznością, moim zdaniem. To dzięki niemu moje życie uważam za spełnione.
Usta milczą, dusza śpiewa, kochaj mnie. Bez miłości świat nic nie ma, kochaj mnie.
Cały świat dookoła tą miłością tchnie.
Cały
Serce mówi mi, że ty
kochasz mnie.